Woohoo! Ale dzień polskiej siatkówki, tak jest!
Tośmy pokrzyczeli dzisiaj trochę. Jeszcze gardło całe.
No właśnie, krzyczałeś?
O, jeszcze jak.
Bo słuchajcie, Tomek, Tomek z Kadziem komentowali w maseczkach, więc ja nie wiem, czy mogli krzyczeć.
O, jeszcze jak. Nie, zdjęliśmy, bo popatrzyliśmy na doświadczonego kolegę Andrzeja Zorziego, który od razu odmówił i już więcej nikt na stanowisko nie przyszedł w sprawie maseczek.
A, no, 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 no.
Ja i tak bym nie komentował maseczce, bo bym się z tego wykręcił. Dlatego pokrzyczeliśmy, no ale jest, jest, jest się z czego cieszyć, prawda?
Pff, ale dzień polskiej siatkówki, słuchajcie, wysyłam jeszcze powiadomienie na, na Twitterze, jakby ktoś chciał do nas dołączyć, to zapraszamy szybciutko.
Niesamowite.
zerowa czterdzieści siedem, ale nie odpuszczamy. Ja mam nadzieję, że już teraz, ja mam nadzieję, że już chłopcy z Zaksy to już leżą na podłodze.
Majóweczka jest, majóweczka.
<laughs> że, że już tam promile wskoczyły i elektrolity odpalone na...
<laughs> Zapraszali do hotelu, ale niech świętują, to jest ich święto, więc nie, nie, to nie, to się nie chodzi, nie, nie.
Nie, no w takich chwilach chyba nie. Chyba nie. Tym bardziej, że jutro lecimy tym samym samolotem, więc może, może jeszcze się spotkamy na jakąś małą dogryweczkę.
No,
Słuchajcie, trzy do jednego wygrywa Zaksa. Zacznijmy od Zaksy, bo to jest triumf polskiej drużyny, to jest triumf przedstawiciela Plus Ligi. trzy do jednego z Trentino, pokonane Lube, Zenit, Trentino, no a wcześniej Skra. Taka droga, można powiedzieć, że w pełni zasłużona jak w dwa tysiące osiemnastym, że każdy, kto prześledzi tą drogę, to powie zasłużeni mistrzowie, pokonali wszystkich.
tak. Ja bym jeszcze powiedział, dołączył do tego dwa tysiące czternastym w naszej siatkówce, bo też dwukrotnie musieliśmy grać i, i z Brazylią i trafiliśmy tam, pamiętasz, do tej trójeczki takiej, gdzie było losowanie i mówiono, że a to pewnie Polacy to, to sobie wylosują.
Rosja, Brazylia.
No wylosowaliśmy najgorzej, jak mogliśmy sobie wylosować.
Graliśmy z Włochami, graliśmy z Iranem, ze Stanami, graliśmy dwa razy z Brazylią, graliśmy z Rosją.
Tak. Tak. I była podobna sytuacja teraz, przekładając to na, na, na grunt klubowej siatkówki. No radość ogromna, no słuchajcie, no doczekaliśmy takich czasów, że możemy być dumni z tej siatkówki. Tak jadąc sobie do, do, do hali, yy, myśleliśmy, ja też myślałem sobie na ten temat, mówię, piękny byłby to dzień. Pani Agnieszka Miklic sędziuje finał. Wygrywa nasza yy, zawodniczka Asia Wołosz. Wygrała. Zaksa dołącza. Trudno było, po tym dwa zero powiem ci, że o, statystyki, nie wiem, czy chcecie na ten temat słuchać, ale
Wiesz co, ja te statystyki sobie wezmę, bo, bo M V P został na przykład wybrany Olek Śliwka i jestem bardzo ciekawy, jak...
ja ci nie dam tych statystyk, zdjęcie sobie możesz zrobić. <laughs>
Dobra, osiemnaście punktów na plus jedenaście, wiesz, patrzę na te statystyki po to tylko, żeby utwierdzić się w przekonaniu, że Olek Śliwka był dzisiaj twarzą Zaksy Kędzierzyn-Koźle, takiej Zaksy, jaką my kochamy oglądać w europejskich pucharach.
Tak.
Tej takiej, ja to cały czas mówię, brudnej siatkówki z tymi przepychankami, z tymi rzutkami, z, ty, z tym sprytem, obijaniem bloku.
On był rącz.
Taki Olek Śliwka, jaki miał problemy w ostatnich dwóch, trzech tygodniach sezonu.
Tak.
Tak, tak, obrócił się tam, dograli mu ta lewa ręka, nie, nie, no naprawdę, dzisiaj
Zobacz, Olek Śliwka sześćdziesiąt cztery procent, Kamil Semeniuk, który tyle ciągnął Zaksę, trzydzieści osiem procent w ataku.
tak, no to jest, to jest, no statystyki jasne, no ja zawsze do tego zaglądamy, to jest taki moment, że dzisiaj też tam na, na chwileczkę zaglądniemy, pozostałe tam były równe, tam błędy własne chyba były większe e, drużyny.
Ja patrzyłem, wiesz co, po pierwszym secie wydaje mi się, że decydujące było, była kontra. Zaksa miała w pierwszym secie, to jest to, co mówił trener Lorenzetti przed początkiem meczu. Zaksa to jest drużyna, która świetnie broni, świetnie gra na kontrach. siedem jeden w kontrach dla Zaksy i z tych siedmiu kontr oni mają osiemdziesiąt sześć procent, czyli sześć kończą prawdopodobnie, tutaj jest zamazane, a Trentino gra tylko jedną kontrę przez set. I dzięki temu Zaksa odrabia w końcówce straty i wygrywa tą partię. Druga partia to jest z kolei niesamowite szanowanie piłki. Tylko pięć błędów własnych popełnionych w całym secie przy dziewięciu rywali, a przecież wiemy, że dzisiaj bardzo trudno się zagrywało.
Tak.
Słuchajcie, te światła wymyślone przez C E F były fatalne.
No to jest, tak, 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 ja mówiłem po tym podczas transmisji, to są do, do, dobudowane żerdzie, e, jak do eventu jakiegoś, nie, nie, nie do grania w siatkówkę, na, na pewno nie do grania w siatkówkę, tylko tam są normalne światła do grania w siatkówkę, bo to gra Calzedonia Verona, ale ktoś wymyślił, nie pytając się nikogo o zdanie z tych, którzy potrafią grać w siatkówkę, czy to będzie przeszkadzać, czy nie. Kaczmarek mówił, że on nie mógł się do tego przyzwyczaić, dopiero, <laughs> no ale jak takiego asa zagrał na koniec, to mówił, że dopiero wtedy zrozumiał, jak te światła są ustawione. No to <laughs> jakby to jest tak.
Piękna historia, słuchajcie, piękna historia polskiej siatkówki też właśnie przez pryzmat tych wszystkich kłopotów. Ja to napisałem w twicie zaraz po. I zapytałem trenera Grbicia, czy odchodzi. Bo to była trudna historia, te wszystkie transfery, ma odejść Toniutti, ma odejść Zatorski, ma odejść Kochanowski, to wpływało, mogło wpłynąć na tą drużynę, mogło wpłynąć na, na, na popsucie atmosfery, mogło wpłynąć na, na takie rozbicie tej chemii niesamowitej, którą oni zbudowali wewnątrz zespołu. I teraz wyobraź sobie, że jest historia, ja nie wiedziałem o tym, dowiedziałem się o tym dopiero od Olka Śliwki po finale. Jest historia taka, że jadąc na mecz, yy, siatkarze Zaksy czytają informację, że trener Nikola Grbić ma odejść. To jest informacja oczywiście z włoskich mediów, ale ona oczywiście dociera do nich jadąc na mecz. Ja nie wiedziałem o tym kompletnie.
Oni mówili coś o granacie w szatni, tak?
I mu, tak, tak, i to, to może znowu zadziałać jak granat w szatni, bo to znowu, wiesz, taka informacja, która nie wiesz, czy to jest prawda, czy nie, ale zaraz się zaczynasz pytać, trenerze, ale jak to, przecież miałeś poczekać, tutaj tego, a ona znowu nie zadziałała tak, znowu ona ich potrafiła jednak pozytywnie zmobilizować.
Tak, ja widziałem tutaj pana Sirciego, pewnie też widziałeś.
Miał się dzisiaj stawić z walizeczką.
A rozmawiał z panem, a rozmawiał z panem Nikolą, rozmawiał z panem, tak, tam była jakaś rozmowa na parkiecie, ale oczywiście takich spraw się na, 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 na boisku nie załatwia.
No ale coś jest na rzeczy, coś jest na rzeczy, zobaczymy, jak to wszystko się rozwiąże.
Ale trener Grbić w wywiadzie pomeczowym powiedział, jak odchodzi jakiś trener, to zaraz się pojawiają plotki, bo się zaraz zaczyna przymierzać, bo zaraz oczywiście kto, kto jest do wzięcia? Grbić? No to złóżmy propozycję Grbiciowi. Kto jest do wzięcia? De Giorgi? No to złóżmy propozycję De Giorgiemu i tak dalej, i tak dalej. To jest trudna rzecz, która mogła zadziałać, nie zadziałała na szczęście.
Nie zadziałała. Oni na szczęście są zawodowcami i, i ugrali to, to do końca, a ścieżkę, no to mówiliśmy, jaką mieli. No <laughs> powiem tak, takiego medalu nie mieliśmy. No my, no, no to nie, to tak,
siedemdziesiąty ósmy rok, Płomień Milowice, ale chyba teraz ta formuła, która jest, jest trzy razy trudniejsza.
tak.
Z całym szacunkiem dla naszych wielkich mistrzów.
Trudniejsze tam, tam była czwórka, tam grał każdy z każdym, to było na tej zasadzie, że nie było takiego ścisłego finału. Oczywiście szacun dla, dla, dla Ryszarda Boska, który wtedy grał i, i, i jego kolegów. Potem się formuła zmieniła, był Final Four, Final Four i tak dalej, i tak dalej. To historię znacie. No i ta nowa formuła, bo to jest, to jest, a co o tym sądzisz? Myślisz, że to jest, że to się przyjmie na dłuższą metę, czy to jest awaryjnie grane?
Wiesz co, ja, ja byłem fanem tego, tej formuły Final Four, bo to było coś niezwykłego. Taki weekend z siatkówką, wiesz, cztery mecze, półfinały, finał, mecz o trzecie miejsce.
Tak.
Ale powiem ci jednak, że, że ten taki styl, nazwijmy to piłkarski, kiedy kończysz wielkim finałem, jednym wydarzeniem, przygotowujesz się do tej jednej daty, to jest fajne, to jest fajne.
To może to jest to. To jest to.
I to, to wiesz, to takie święto, że najpierw dziewczyny mają swój finał, potem wchodzą panowie jednego dnia. No jest to potęga też do sprzedania.
No powiem ci oryginalne zakończenie. Takiego czegoś nie widziałem. Byłem troszkę zaskoczony, bo yy, jasne, to nie jest, to nie jest jakieś narzekanie, ale yy, nie podobało mi się to częstowanie medalami, jak ja to nazwałem. To tak, <laughs> się pa, pa, państwo się, państwo, państwo się poczęstują, państwo się poczęstują medalem, no cukierkiem.
Ha, no COVID, no wiesz, wiesz jak jest, no COVID. No. Tak, tak.
Yy, takie to było, ale potem to wszystko wystrzeliło w górę, to było fajne. Potem jak to się, no już COVID potem nie istniał, bo przecież byliśmy tu milion razy testowani i zawodnicy, my także, słuchajcie, żeby, żeby odebrać akredytację, to musieliśmy jeszcze raz się tutaj przetestować tuż przed samym wejściem do hali, oczywiście bez wyjścia, bez możliwości wyjścia z hali, ale to jest mniej ważne.
No tak, tak. No zawodnicy pięćdziesiąt tysięcy razy, no.
Chodzi mi o to, jak potem się połączyły te, te drużyny. Obrazki będziecie widzieć, na pewno widzieliście i u nas, albo, albo gdzieś tam jeszcze to będzie krążyć, bo, bo, bo widziałem, że to jest wiadomość numer jeden dzisiejszej nocy. Myślę, że jutro pozostanie.
No musi być, no musi być.
No coś wielkiego. No, ja, ja, ja takiego finału jeszcze nie komentowałem. Jeszcze okazało się, że jeszcze tego, te, tego medalu w kolekcji w komentarzu, panie Marcinie, nie ma.
A właśnie, no to teraz y, słówko jeszcze o tym meczu wcześniejszym.
<laughs>
Joasia Wołosz i jej Conegliano.
O. Oj.
Słuchajcie, nie widzieliśmy chyba dawno takiego meczu kobiecej siatkówki.
Siedzieliśmy sobie razem. <laughs> Żeńskiej, tak.
Naprawdę poziom stratosferyczny, siła bicia i, i szybkość dwóch rozgrywających. No i właśnie, znowu duma z Joanny Wołosz, że ona jest bohaterką tego finału, że ona jest tam jedną z głównych aktorek, że ona jest kapitan zespołu zwycięskiego.
Jest kierowniczką drużyny, bym powiedział, tak, tak, pod każdym względem.
No wielka sprawa.
No, mieliśmy okazję porozmawiać, no, no radość ogromna, bo potem już też spokojnie na zakończenie mogliśmy tam wejść sobie na, na, na boisko. Szacun dla Aśki, bo już też w jednej z naszych rozmów wspominaliśmy, że tak gdzieś to wszystko działo się w cieniu. Grała sobie Asia tutaj w tej włoskiej lidze, wygrywała, wygrała mistrzostwo. No fajnie, że to się stało w połączeniu z Zaksą. No lepiej sobie nie mogliśmy tego wyobrazić i, i jeszcze też Agnieszkę Michis chcieliśmy pozdrowić, bo ja dopiero wtedy, tak, gratulacje.
Gratulacje, gratulacje, bo to też jest wielkie wyróżnienie.
Agnieszka sędziowała finał Mistrzostw Europy, znakomicie sędziowała i teraz też jeszcze raz, także jest w tej hierarchii wysoko, no i, i, i to też taki fajny moment, czyli trzy takie założenia, z którymi jechaliśmy do hali, wszystkie trzy zostały wypełnione, no lepiej sobie chyba tego wszystkiego nie mogliśmy wymarzyć. No możemy być dumni, no możemy być dumni naprawdę, teraz tylko
Muszę wrzucić swój kamyczek. Mam nadzieję, że tak wielka siatkarka jak Joanna Wołosz musi być zagospodarowana odpowiednio w naszej reprezentacji. Ja przepraszam, ale muszę w takim dniu wrzucić ten kamyczek, bo, bo Joanna Wołosz dzisiaj, bo żeśmy rozmawiali przed finałem, Joanna Wołosz dzisiaj wpisała się w historię polskiej siatkówki na równi z Dorotą Świeniewicz i Małgosią Glinką pod względem liczby sukcesów, medali, Ligi Mistrzyń, ona ma jeszcze klubowe Mistrzostwa Świata.
proszę. A to żona Gójska tam była jeszcze.
Była Kasia Gójska, ale ona była raczej rezerwową w Bergamo, w związku z tym jednak pod względem klasy siatkarskiej, pod względem roli, jaką odgrywała w swojej drużynie, no nie równa się z gigantami, jakimi były Gosia i, i, i Dorota. A Joanna wpisuje się w tą historię i, i no, no będzie wymieniana jednym tchem z tymi dwoma zawodniczkami jako najbardziej utytułowana w historii klubowej siatkówki. Oczywiście wówczas nasza reprezentacja więcej znaczyła, więc one są wymieniane jako być może dwie największe postacie w historii naszej siatkówki kobiecej, ale no, chciałbym bardzo, chciałbym bardzo, żeby w związku z tym Joanna Wołosz była, w, w, przepraszam za brzydkie słowo, wykorzystywana do maksimum przez naszą reprezentację.
Tak. Z tego co wiem, to w tej bańce nie będzie grała. Natomiast na Mistrzostwach Europy ma być. I oby, i oby to było prawdą.
No ja mam taką nadzieję.
No przecież jakbyśmy popatrzyli jeszcze na, na zawodniczki, które mamy, bo przecież tu grają we włoskiej lidze i się dobrze spisują, to my naprawdę możemy mieć z Aśką Wołosz drużynę no, z którą też możemy spoglądać gdzieś w stronę medali, przynajmniej na Mistrzostwach Europy. No.
No nawet te kwalifikacje olimpijskie, mecze z Serbkami i Turczynkami pokazały, że mamy pokolenie zawodnicze, które mogą zacząć się bić z tymi najlepszymi, mogą gdzieś marzyć o, o medalach nawet w Europie, czy, czy równaniu do tych zespołów naprawdę z już z niezłego poziomu światowego.
No. Tak.
No nie mówię jeszcze o topie, ale no na pewno z niezłego poziomu.
Tak. No i coś jeszcze możemy powiedzieć. Co do tego meczu żeńskiego, siedzieliśmy?
Słuchaj, no ja, ja wiem, co możemy powiedzieć. Możemy powiedzieć tyle, że duma też jest z faktu, że wchodzimy po takim okresie covidowym, kiedy nas troszkę przetrzepało, kiedy cały świat zatrząsł się, wchodzimy teraz, zobacz, z takim kopem.
Oj, tak. No tutaj
Zatorski kolejny medal złoty, Kochanowski kolejny złoty medal, Śliwka kolejny złoty medal, ten debiutant wielki, debiutant w cudzysłowie, no ale jednak wchodzący dopiero na salony Semeniuk, pierwszy wielki międzynarodowy sukces. Oni wszyscy trafiają teraz do reprezentacji i zaczynamy rozdział igrzyska.
igrzyska, tak jest. Najpierw ta bańka, szczęsna czy nieszczęsna, to się, <laughs> to się dopiero, to się dopiero okaże, bo, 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 bo sami nie wiemy, jak to wszystko będzie wyglądać. Na pewno dla was te mecze wszystkie będziemy, większość przynajmniej, transmitować. Bańka przez pryzmat igrzysk. Tak jest, tak to chyba można ująć. I wydaje mi się, że no przynajmniej znamy terminarz, no to, to jest, to jest już coś, jeśli chodzi o tę bańkę, no ale tak jak mówię, igrzyska, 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 no to się zbliża dużymi krokami dwudziestego czwartego lipca, w zasadzie tuż po zakończeniu tej, tej Ligi Narodów. No i ciekawe, jak to będzie, bo, bo tak sobie patrzyliśmy dzisiaj na tych zawodników. Ja się cieszę jeszcze z jednej rzeczy, bo jak tak spoglądamy na inne drużyny, czy na przykład, no może nie, nie, nie na rosyjskie koniecznie, ale na, na włoskie drużyny. Iluż tam jest zagranicznych znakomitych zawodników. I Włosi przez to, że mieli tyle, tylu zagranicznych zawodników, pogubili gdzieś własnych. I, i cierpi, cierpi na tym reprezentacja.
A no właśnie, bo ja mam taką ciekawostkę, którą, którą nie wiem, czy wszyscy już wyłapali, a propos właśnie reprezentacji Włoch, bo nie wiem, czy tutaj te wyniki klubowe i tak dalej, to ma jakiś tutaj swój, swoje przełożenie, ale okazuje się, ja to, to wcześniej nie wiedziałem, wyłapałem to teraz tutaj będąc w Weronie. Włosi na razie zgłosili do sezonu reprezentacyjnego trzydziestu pięciu zawodników. Z nich oczywiście do bańki muszą okroić się do dwudziestu pięciu, ze sztabem licząc, czyli tam pewnie będzie też około osiemnastu, a więc połowę z tych trzydziestu pięciu, których powołał Blengini na sezon, zabierze do bańki.
osiemnaście, tak, tak.
No i teraz najważniejsza informacja. Blengini nie wchodzi do bańki, nie wchodzi do bańki Blengini, tylko zostaje poza bańką i zabiera ze sobą do treningów jeszcze nie wiadomo których, ale kilku ważnych zawodników. A więc Włosi rozgrywają ten sezon przedolimpijski, wydaje się, że na chwilę obecną oryginalnie. Do bańki wpuszczają nie wszystkich swoich najlepszych. Wyobrażam sobie, że prawdopodobnie chodzi na przykład właśnie o Giannellego, który miał długi sezon, o Juantorenę, który ma już swój wiek, być może o, o, o jeszcze kilku tych bardziej doświadczonych zawodników i zostają z nimi poza bańką i z Blenginim trenują.
A, oraz Miniego, minuta.
W bańce gra druga część, druga połówka reprezentacji i mierzy się z tymi najlepszymi i ogrywa. I po bańce zaraz tuż przed igrzyskami się łączą i wybiera Blengini tych, którzy jadą na igrzyska i z nimi kończy przygotowania.
No to ciekawe, to tego, tego nie słyszałem, to mi, to, to mi, to mi nowość powiedziałeś teraz, tego nie wiedziałem.
Tego nikt nie, nie zapowiadał.
No ciekawe, ciekawe, no ciekawe, czy będzie ten Micheletto, bo bardzo mi się podobał ten chłopak.
Bardzo fajne wejście dzisiaj.
Widziałem go na dużym dystansie, tak wchodził, raz go tam wpuścił, zdjął, a potem jak się rozpędził, tam go próbowaliśmy bombardować, a on wszystko
Bardzo fajne wejście.
w górę, dobre przyjęcie, chłopak z ogromnymi możliwościami, tą lewą rączką zawija tak, świetny chłopak, dwa tysiące pierwszy rocznik, tak jest, ale go tu budują, tu go budują, będzie, będzie, no może być kawał gracza, także, a właśnie wracam do tej poprzedniej myśli, bo gdzieś oni pogubili tych swoich młodych chłopaków przez lata.
Jeszcze chudziutki szczupaczek, a już, a już rzuca.
Oni sami o tym mówili, że popełnili błędy. Ci młodzi chłopacy zaczęli się pojawiać, no i zobaczymy, jak ta reprezentacja Włoch będzie docelowo wyglądać, ale zwracam na to uwagę, że w naszej drużynie dwóch obcokrajowców, wszyscy inni reprezentanci na różnych poziomach, prawda, wywodzący się i, i z reprezentacji juniorów, gdzieś tam przechodzili przez Spałę, yy, mistrzowie świata, yy, nasi chyba, i chyba na tym po, po, polega ta potęga naszej siatkówki.
Na pewno, na pewno na tym, że w ogóle, że jak spojrzymy na szeroką kadrę Heynena, to prawie wszyscy zawodnicy, prawie wszyscy, ale to myślę, że dziewięćdziesiąt procent to są zawodnicy, którzy odgrywają ważne role w swoich drużynach i grają regularnie. Zobacz, że, że w tym sezonie trudniejsze sytuacje miał na przykład Bednorz, tak? Miał trudny sezon w porównaniu do zeszłego, no to pojawia nam się nagle Semeniuk w, w to miejsce z rewelacyjnym sezonem.
Tak,
Zeszły sezon miał rewelacyjny Wojtaszek, w tym Werwa już gdzieś falowała, miała swoje kłopoty, no to Popiwczak zagrał ci kapitalny sezon, tak?
tak jest.
I to cały czas się uzupełnia i to cały czas się miesza. Szalpuk gdzieś po mistrzostwach świata troszeczkę zjechał nam niżej i gdzieś zniknął może z tego najwęższego kręgu reprezentacyjnego, no to pojawili się w jego miejsce następni, poszli jeszcze do góry Śliwka czy na przykład Kwolek, tak? I tak możemy wymieniać. Muzaj miał bardzo ciężki i słaby sezon, no to nagle wskoczył ci Kaczmarek.
No, Kaczmarek myślę, że oj, Mocno, mocno, mocno myślę, że wyważył drzwi do kadry i to grubo.
No, zakończył dwa mecze takie, że uuu, myślę, że zakończył. A jeszcze, jeszcze w tym wywiadzie po raz kolejny pomeczowym przypomina, przecież rok temu Łukasz Kaczmarek był, był kompletnie
Tak, że byłem na, na krawędzi zdrowotnej i na krawędzi rezygnacji ze sportu generalnie.
szacun.
Nie, nie, nie jego rezygnacji, tylko po prostu ze względu na zdrowie.
Szacun.
No nie, nie, no to jest, to jest, to jest coś fantastycznego. My sobie na razie jeszcze nie zdajemy sprawy, jaka to jest noc fajna tutaj w tym, w tej Weronie, bo to, to do nas też to, to, to dojdzie dopiero, się zastanowimy spokojnie, spokojnie sobie wszystkie nasze notatki poprzeglądamy, a, a wy pewnie będziecie też te powtórki oglądać, bo, bo, bo naprawdę jest, no, jest, jest wielka sprawa. Nasza siatkówka jest wielka, no i, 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 i basta.
I basta, słuchajcie, taki krótki wjazd, ale jest godzina pierwsza zero sześć, dwadzieścia minut, a tu jeszcze internet hotelowy, coś pisaliście, że też może nie, nie do końca daje radę, więc pewnie wiedzie jutro Jurek albo, albo jakoś spróbujemy w poniedziałek nadrobić już z, z domu na chłodno.
Tak. Trzeba ochłonąć, tak.
Słuchajcie, wielkie gratulacje dla, dla Zaksy, wielkie gratulacje dla Joasi Wołosz i, i, i mam nadzieję, że powoli będziemy przechodzić w sezon reprezentacyjny z taką nieprawdopodobną energią, bo pisze się niesamowita historia, przecież Włosi swego czasu zdobywali trofea z Modeną, z Lube, z Trentino, z jeszcze kilkoma zespołami, z Turynem mieli, mieli swoją historię.
Turynem, tak jest.
A my tak naprawdę czekaliśmy te czterdzieści trzy lata, prawie tak jak pamiętasz, na tą obronę Mistrzostwa Świata dwa tysiące czternaście wreszcie, dwa tysiące osiemnaście. No i co? Został jeszcze jeden krążek, co?
Jeszcze jeden krążek nam został i to było, bo to, to czasowo się trochę pokrywa. siedemdziesiąty ósmy Płomień Milowice, siedemdziesiąty szósty był Montreal, no, czyli dwa lata Mistrzostwa Świata.
siedemdziesiąty czwarty Mistrzostwa Świata.
No Mistrzostwa Świata to już przerobiliśmy, mieliśmy tak.
No to te wszystkie siedemdziesiąte żeśmy przerobili, to teraz dwa tysiące dziesięć, dwadzieścia niech będzie taką pasą.
Aż się, aż się boję myśleć, ale dobrze, zaczekajmy. Fajnie, że byliście z nami, bo późno, późna pora, ale myślę, że wielu fanów siatkówki dzisiaj chyba nie zaśnie.
Oby, oby. Słuchajcie, my jeszcze jesteśmy na kompletne zero, kompletne zero, bo dopiero weszliśmy do, do hotelu, więc, więc elektrolity mam nadzieję, że za chwilkę jakieś chociaż minimalnie dzisiaj porzucimy.
Tak, tak, no widzicie, po prostu godzina policyjna, tu nie ma gdzie wyjść, no.
No nie ma, nie ma. Po dwudziestej drugiej, słuchajcie, nawet nie ma gdzie co kupić.
Chociaż Włoszy poluzowano im trochę.
W hotelu wszystko zamknięte też, ale coś tam znajdziemy.
Nie ma, tak, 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 pozamykane.
Piękne dzięki, że byliście z nami.
Dzięki, dzięki, dzięki za fantastyczny wieczór wam. O, dzięki również.
Wielkie dzięki za ten wyjazd. Słuchajcie, i widzimy się, słyszymy. Mam nadzieję, że Jureczek jutro zostanie przez was przypilnowany, obudzony i wywołany do tablicy. Trzymajcie się, dobrej nocy.